Cześć, siemanko, mamy piątek, mamy godzinę 13, kolejny odcinek kanału Pogromcy Betów. Zapraszam na niego, jestem Patryk, no i standardowo kolejne typy już mam dla Was przygotowane, tym razem na weekend. Od razu pokazuję to, co działo się ostatnio. Jednej żółtej kartki nam zabrakło w meczu Kluż. No nic, dziś zagramy podobny standardowo kupon za 50 zł. No a stawiamy sobie na SUPERBET, więc zachęcam do zerknięcia sobie w ofertę właśnie tego bookmachera na nadchodzący weekend. Przede wszystkim super ofertę, gdzie macie podwyższone kursy. Jest tego naprawdę bardzo dużo na zbliżające się 3 dni. Oczywiście na następny tydzień również będzie tego sporo. Zakładka promocje również jest do Waszej dyspozycji. Przypominam, że można wygrać na SUPERBET bilet na wyjazd na mundial do Kataru. Super 11, tak nazywa się ta promocja. Zerknijcie sobie tutaj w szczegóły. Rusza nowy sezon La Liga, no i oczywiście na La Ligę też SUPERBET coś przygotował. Wejdźcie sobie tutaj w szczegóły. Dla nowych graczy za 2 zł można zgarnąć kurs aż 100, czyli do wygrania jest 200 zł. Bardzo fajna sprawa. Przyda się nam również super przewaga, super spinem kręcić można codziennie bez zmian. No i 125 tysięcy w puli w Super Game Jackpot na nadchodzący weekend. Trzeba odpowiedzieć na krótkie pytania i bierze się udział w losowaniu. A żeby to wszystko zrobić, no i żeby z nami grać, no to trzeba mieć na SUPERBET konto. Założyć je możecie z kodem PBVIP, to jest ten kod, który widzicie na ekranie. No i z tym kodzikiem przede wszystkim macie podwojenie depozytu od 20 do 200 zł oraz 1300 zł cashbacku przez calutki tydzień. Warto, zachęcam bardzo serdecznie, link macie w opisie filmu. Tam też znajdziecie linki do Instagrama naszego oraz Facebooka. No i pamiętajcie, że łapeczka na tym kanale jest mile widziana i subskrypcja zresztą też. Ja przenoszę się do typowania. Jednym z naszych, w sumie to obydwa nasze typy będą pochodziły z soboty, no i obydwa z naszych kochanych boisk polskich. No i zacznijmy sobie od Ekstraklasy, konkretnie od jej lidera. Dość niespodziewanie liderem Ekstraklasy aktualnie jest Wisła Płock. Ja przejdę sobie w zakładkę sobota, żeby mówić Wam o tym spotkaniu, które już jutro na kursach. Pogoń Szczecin, Wisła Płock, aktualnie zdecydowanym faworytem tego spotkania jest Pogoń Szczecin. Dlaczego? Ano dlatego, że jest to zespół, który do niedawna jeszcze grał w pucharach europejskich. Jest to zespół z trzeciego miejsca tamtego sezonu Ekstraklasy. Jest to zespół, który składu swojego znacznie nie zmienił. Co ważne, w Pogoni zmienił się jedynie trener. No i Pogoni na samym początku tego sezonu wyszło to może na niekorzyść. Odpadli oni z europejskich pucharów. Zaczęli oni ten sezon Ekstraklasy od remisu, potem dwóch porażek, no ale w końcu zaczęły przychodzić zwycięstwa. No i te zwycięstwa napawają mnie optymizmem przed tym spotkaniem z bardzo dobrze przysposobioną w tym sezonie Wisłą Płock. Wisła Płock w ostatnim spotkaniu jednak pokazała, że jest ta rysa na całym tym ideale, nazywa się ona defensywa, no i Wisła Płock w końcu zaczęła tracić bramki. Konkretnie jedną w poprzednim spotkaniu z Miedzią Legnica, natomiast Pogoń Szczecin tych bramek traci w tym sezonie na potęgę. Co nasuwa mi pomysł na to spotkanie, żeby zagrać tutaj BTTS, ponieważ ta seria Wisły Płock kiedyś się musi skończyć, a Pogoń Szczecin u siebie jest naprawdę bardzo mocna. Zobaczmy sobie, jak wygląda kurs właśnie na to zdarzenie. Obie drużyny strzelą gola, kurs to 1,75 na minutę nagrywania tego odcinka i miejmy nadzieję, że wy też złapiecie go na jakimś tam odpowiednio wysokim poziomie, a jeżeli byście chcieli zagrać troszeczkę asekuracyjnie, to powyżej 1,5 gola na to spotkanie jak najbardziej polecam. No i wspomniałem wcześniej, że obydwa spotkania będą z soboty i obydwa spotkania będą z Ligi Polskiej. Pewnie się możecie domyślać, że będzie to Liga pierwsza. No niestety nie. Natomiast w tej lidze pierwszej też w sobotę jest parę ciekawych spotkań, ale SUPERBET rozwinął się i rozwija się cały czas na niższe ligi polskie. Mówię tutaj o ligach trzeciej, wszystkie grupy, nawet widziałem tutaj ligę czwartą i nawet na kanale tą ligę czwartą typowałem. My przenosimy się aktualnie właśnie do ligi trzeciej, gdzie świeżo upieczony Beniaminek już zdążył w tej lidze namieszać. Mowa tutaj o grupie czwartej i Wieczystej Kraków. Drużyna Franciszka Smudy i Sławomira Peszki może nie tyle rozgromiła, do czego przyzwyczaiła w lidze czwartej, ale jednak nie miała żadnych problemów z tym, aby pokonać u siebie KSZO Ostrowiec Świętokrzyski. Dziś zagrają oni w sobotę. Zagrają oni na wyjeździe pierwsze spotkanie w trzeciej lidze z Podlasiem Biała Podlaska, 14. zespołem ostatniego sezonu. Przypominam, w lidze jest zespołów 18. No, można by sądzić, że Wieczysta w tym spotkaniu będzie faworytem i tak też jest. Kurs 1,25 na przyjezdnych. Nasze polskie PSG, chyba można tak to nazwać, według mnie nie będzie miało tutaj problemu, aby z Białą Podlaską wygrać. Pytaniem jest tylko wynik, a według mnie Wieczysta będzie w stanie ten wynik naprawdę bardzo dobry tutaj wykręcić. Stąd pomysł na handicap w tym spotkaniu. Weźmy właśnie w taką zakładkę i zobaczmy, co prezentuje nam tutaj SUPERBET. Linia po 1, minus 1,5, czyli to jest to samo, jakbyśmy zaczęli z wynikiem 1-0 dla Białej Podlaskiej. Kurs 1,70 na to, że Wieczysta wygra właśnie taką różnicą goli. Ta różnica goli musi być minimum 2, żeby ten typ się nam zazielenił. Ja to biorę właśnie na nasz kuponik. Uważam, że Sławomir Peszko i Ferajna będą w stanie po tych zresztą wzmocnieniach, które zrobili w tym oknie transferowym, bardzo dobrze wyglądali na boisku z KSZO Ostrowiec i uważam, że z Białą Podlaską również sobie poradzą mniej więcej takim samym stosunkiem bramkowym. No i to są dwa typy, które polecam właśnie zagrać sobie na sobotę. Więcej znajdziecie oczywiście na grupie na Facebooku. Dzieje się bardzo dużo, chociażby, tak jak wspomniałem, start dla ligi, gdzie Robert Lewandowski będzie miał szansę strzelić swoją pierwszą bramkę właśnie w lidze hiszpańskiej. No a my zamkniemy nasz kupon za 50 zł standardowo. Postaw zakład.
No i czekamy, aż się nam to, o, jeszcze nie wyskoczyło, teraz jest ok. Aż się nam to wszystko ładnie zazieleni. Pamiętajcie, że to samo możecie stawiać sobie na telefonie, pobierając aplikację z linku w opisie filmu. Bardzo fajna, przydatna rzecz, polecam bardzo serdecznie. A na koniec jestem Wam winien jeszcze mecz konkursowy. Skoro debiutuje Robert Lewandowski, to weźmiemy sobie właśnie to spotkanie Barcelona kontra Rayo Vallecano. Dokładny wynik tego spotkania wraz z minutą strzelenia pierwszego gola nickiem SUPERBET. No i nieedytowany komentarz do rozpoczęcia spotkania musicie napisać, jeżeli chcecie 50 zł na zakłady sportowe na SUPERBET, a 5 dych leci do osoby, która zrobi to jako pierwsza oczywiście poprawnie. To by było tyle w dzisiejszym odcinku. Życzę Wam miłego weekendu, przede wszystkim zieloności. Widzimy się w poniedziałek. Cześć!